Ja się, kurna, ale ja, no i... Nie, no jest, to jest, kurna, zdziwka? <laughs> Ja się, kurna, co to tak ciemno? E, a, co, <laughs> kurna, o ja cię, ale jazda, no. Siemka, co taka smutna? Pokazać ci coś? Kurna, kumaj, patrz. Nie? Kona oryginał, kochana, oryginał! Z nieba ojczyzny Tutanchamona normalnie, kurna, nie no, teraz to jest ta... O kurna, to metka. <laughs> Nie, no teraz to słuchajcie, to nie to co kiedyś, teraz to się bywa, kurna, gdzie chce. Ty, słuchajcie, wracam kiedyś do robo- z roboty do domu, słuchaj, mówię Ewcia, co jest kurna? Komuna dawno upadła, wszyscy do ciepłych krajów, a my tylko do Mielna, do Mielna i do Mielna, no. Wiesz, mówię, kurna, może byśmy na jakieś święta, nie wiem, bynajmniej spędzić parę dni w ciepłych krajach, nie? Ewcia pyta, jakie święta, nie? A mówię, na wszystkich świętych, nie? No co? Kurna, jak świętować, to na maksa, nie? Czujesz? Zniczyka pod Sfinksem? <laughs> Kurna. Ty, mówię, zadzwonię do Bobka, nie? Bobek światowy człowiek, życie zna, zawsze raźniej będzie w grupie, nie? Bobek się od razu zgodził, ty, mówi, musimy wpaść do biura podróży, nie? Kurde, odwalił się. Ty, idziemy do biura podróży, Bobek normalnie trzyma wajchę, normalnie tu, wiesz, tego, cyk. Wchodzi, od razu panienkę usadził, mówi tak. Proszę pani, kurna, bynajmniej my tak, z przyjacielem chcielibyśmy możliwie szybko, a spędzić kilka dni w ciepłym kraju, a może być Egipt. Ty, ta na nas patrzy, pyta się, czy e, interesują nas oferty e, last minute. Ty, popatrzyliśmy z Bobkiem po sobie, nie? Nie, ale Bobek kuma czacze, nie? Mówi, wie pani co, a może last minute następnym razem, bo my teraz z żonami jedziemy, prawda? No to, no to. Słuchajcie, powiem wam tak. Kobitka miała taki wyraz współczucia na twarzy, że od razu wykumaliśmy, że musi znać nasze żony, wiesz? Pyta, co nas konkretnie interesuje, nie? No to Bobek krótko i na temat, nie? No, pokój e, niedaleko plaży, z widokiem na morze. No i kurna, bynajmniej byśmy chcieli na cały e, pobyt obiad do kolację wykupić, nie? To ona znowu, e, czy e, on exclusive. Ty, no Bobka zaczęło to już wnerwiać, mówi, kurna, i on, i cała czwórka, nie? No. Się raz jedzie, nie będziemy na żarcie oszczędzać, nie?
Panienka wymiękła, kwity wypisała, ty za trzy dni odlot, nie? Słuchajcie, już się czujemy jak słoneczny patrol, ty. Kona, spotykamy się normalnie na lotnisku, wiesz. Bobek na adidaski z odblaskami, ciemne okularki, tu tego. I pierwsza zdziwka, ty. Od czasu komuny pierwszy raz widzimy kolejki. I wszystkie do naszego samolotu. Ty, Bobka to wnerwia, bo on lubi być pierwszy, wiesz, normalnie. Korna stoi, wiesz, łydka to mu tak lata normalnie, że te kółeczka w walizce zatarł normalnie, wiesz. Na szczęście jakieś blondynie się bachory rozeszły, zrobiła się luka, cyk, jesteśmy drudzy, nie? Kurna, jest dobrze. Ty, ale prawdziwa jazda się zaczęła, wiesz, jak te walizki, co położyliśmy na wadze, zaczęły spieprzać do takiej czarnej dziury, wiesz. Słuchajcie, ja naprawdę nie wiedziałem, że Bobek jest taki szybki. Słuchajcie, gdyby nie tych dwóch klientów z obsługi lotniska w krawatach, co go zdążyli za nogi złapać, to by jeszcze flaszki zdążył wyjąć, wiesz? Normalnie się... No tak. No, no kurna. Widzę, że jest zajefanie. Też byliście pewnie w kolebce naszej cywilizacji. A. No nie, słuchajcie, Bobek tak się wił, że uspokoił się dopiero wtedy, kiedy ci krawaciarze powiedzieli, że na pokładzie też jest barek. Zresztą dla bezpieczeństwa w tym tanim sklepie też kupiliśmy parę flaszek kolorowe, nie? Ekskluzyw, czujesz, nie? Te wiesz, te wszystkie wchiski, te inne szuwaksy normalnie. Wie, ale słuchajcie, jaka kultura na lotnisku, nie to co kiedyś. Wszyscy z jednorazówek, nikt z gwinta normalnie, wie? Tego. Ty, wchodzimy do samolotu, kątna siara, nie? Wszystkie okna e, zasłonięte, wszystkie miejsca przy oknach zajęte normalnie, ciasnota, wiesz, e, te reklamówki z flaszkami się nie mieszczą pod siedzeniem, wiesz. Na szczęście program artystyczny dawali, taki short program, nie? Bo tam mało miejsca jest, wiesz. Słuchajcie, taniec nurka, super, naprawdę. Wyskoczył jakiś krawaciarz, ty, wiesz, założył se maskę i dawaj, nie? Mówię, Boba. Pytam Bobka, nie, co to jest? <laughs> On mówi, wiesz, tłumaczy dla niesłyszących, nie? <laughs> A od razu, no tak, no. To no. Zara kolegę zawołał, wie, żeby też tłumaczył dla e, niewidzących, nie? Tylko ty, niestety po angielsku niewiele kumaliśmy, nie? Ale wiecie, słuchajcie, jaka drętwota na tym pokładzie. Ty, artysta się pruje, a tylko my z Bobkiem brawo bijemy, no. Słuchaj, nawet, nawet chciałem artystę uhonorować jakąś drobną degustacją. Niestety jednorazówki zostały na lotnisku, wiesz. No, no i niestety, ale musieliśmy się napić dopiero kiedy zgasili światło, nie? Słuchajcie, i tak jakoś dolecieliśmy do a, kolebki naszej cywilizacji. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę od razu było wiadomo, że jesteśmy na miejscu.
Wiecie, jaka duchota? Normalnie koniec października, normalnie, ty, a no jak u nas, w sierpniu, ty. I to w środku nocy. Bobka ten upał tak normalnie oszołomił, że czterech Arabów wnosiło do, go do autokaru, no. Co? Zawieźli nas na a, taki plac przy hotelu. Wiesz, <laughs> hotel, ty. Normalnie. Sama portiernia jak hipernowa normalnie. Ludzi w środku nocy, żeby się nie pogubić, chwyciliśmy się jak w przedszkolu za rączki, wiesz. Ty, idziemy do lady, wiesz, czarny dzieli kluczami, ty, takie breloki normalnie. Patrzymy, dwadzieścia pięć tysięcy pokoi. Czujesz? Normalnie, gdyby nie dali przewodnika, to nie wiem, jakbyśmy trafili te. Nie, ale w porządku, facie, wiesz, elegancko ubrany, walizę pociągnął, nie? Przyprowadził do pokoju tego, Bobek obczajony, nie na jednej wycieczce był, od razu mu drzwi przed nosem zatrzasnął, nie? To on na te, ty, co jest? Światła nie ma. Wiesz? On na no co jest, nie? Telewizor nie działa, klima nie działa, lodówka nie działa, wiesz? Ona szukamy tej szafki z bezpiecznikami, Bobek chciał połatać spinaczem, ty, szafki nie ma, co tu robić normalnie, wiesz? Kurna, no, to się naprawdę nie ma z czego śmiać, znowu musieliśmy pić po ciemku, no. Budzę się koło południa. Żona nie sprawia wrażenia zadowolonej. Nie widzę Bobka. Nie jest dobrze. Z okna nie widać morza. Światła ciągle nie ma. Ty, wychodzę. Gdzie jest kurna Bobek, nie? Patrzę tu, patrzę tam, Bobka nie ma. Z tego wszystkiego zapomniałem numeru pokoju. Ty, kona, wiesz, dookoła same buraki, żaden po polsku nie gada. Ty, nie jest dobrze, bo czuję, że zaczynam trzeźwieć. Wiesz, z tego wszystkiego nie pamiętam, gdzie mieszkam, kurna. Dookoła sami Ruscy i terroryści. Ja, trzeźwy, bezdomny, na obcej ziemi. Kurna, w dupę groszek, chciało się milionera zgrywać, trzeba było do Mielna jechać w mordę. Ty, patrzę, taka wieża, wiesz? Ty, wskoczyłem na górę, kurna, drę się. Bobek! Bobek! I stał się cud. W basenie dryfuje Bobek. W gaciach w afrykańskie palmy, okularki, jednorazówka w ręku tej krzyczy do mnie, złaź, za darmo dają. <laughs> Kurna, mówię, wiesz, schodzę normalnie, czuję się urlopowo, mówię, czarny, chodź na to. Lej, kola i wódka, tylko nie przesadzaj z kolą. <laughs> Kurna, czarny leje, o kasiorę nie pyta, normalnie ty do Mielna. <laughs> Normalnie, słuchajcie, jazda na maksa. Wskoczyłem na dupę w ubraniu do basenu, zdążyłem jeszcze krzyknąć, a niech hołota widzi, jak się państwo bawi. <laughs> Niestety, szczęście nie trwało długo.
Znalazły nas żony. Ty powiedz mi, jak one to robią? Powiedz, jak? Zobacz, hotel jak Ursynów, a te jak do spółki szarik z psem cywilem, no. No, no nie.